Going back to the old school.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w Banapurze. Jak sami widzicie, znajdujemy się gdzieś w jakiejś dżungli. Silnik nam troszeczkę nawala, aczkolwiek chyba damy radę zjechać z tego urwiska, ponieważ musimy odbić kolejną dzwonnicę. Z tej strony Ninja, a dzisiaj rozpoczynamy kolejny odcinek z serii Far Cry 4 i dzisiaj jako taką ciekawostkę wam pokażę, jak można szybko zjeżdżać z klifów. Proszę, zobaczcie, zjeżdżacie, hamujecie, hamujecie, hamujecie i możecie też jeszcze tutaj, o kurwa, tak obrócić się o 180 stopni, jak się uda. To możecie jechać dalej, ale w tym wypadku nie wyszło, gdy się nie spodziewałem, że natrafię na tą cholerną skrzynkę tutaj, wtedy by, jakby jej tutaj nie było, to by nic naprawdę się nie stało i byśmy spokojnie sobie mogli tam dalej śmigać. A teraz mamy kuźwa mały problem, bo nie przepchamy. A nie, mogę popchnąć, mogę popchnąć. Nie, przepchałem, mogę wsiąść i jechać dalej. No to kurwa. <laughs> Zajebiście, a nie. Jedziesz, pojedziesz. Marian, nie mówcie, że to już nie pojedzie. Nie mówcie, że to już nigdy w życiu... A mogę naprawić przecież! Z czym do ludzi? To chyba nie tak. To z tyłu miało silnik, nie? No. No to naprawmy! Jestem spawaczem! <laughs> Okej. Taka forma naprawy jakby była i nawet choćby w nowych samochodach. Chyba niby nie pogardził. W każdym razie, patrzcie, jak maszyna pięknie rusza z kopyta. Jak ma pierdzielnięcie, patrzcie, jak to zapierdziela. Lecimy 300 metrów do celu. Proszę państwa, co się dzieje? Skaczemy, hopla. Yeah, drugi poziom, dobra. Chcieliśmy zakręt ostro. Ej, co to są? Słonie? Słonie!
The following is an announcement from the Ministry of Public Affairs and Social Harmony.
Kurwa. Ej. Zabiłem słonia w taki sposób? Nie, chyba sobie poradzi. LOL!
Pagan Min only wants the best for Kyrat.
To naprawdę możliwe. Jeszcze raz!
His plans for the future of this country will ensure its place in the world for generations to come.
Wybaczcie mi, że jestem taki... Mam słonia tutaj, nie zawaham się go użyć. Wybaczcie mi, że jestem taki jakiś antystworzeniowy, ale ze słonia mamy dobre futro, które raz, że jest drogie, a dwa, możemy z niego wytworzyć na pewno jakąś ciekawą, na pewno jakiś ciekawy item.
Past undo.
O, kurwa, kawałek ciała. Plecak jest już prawie pełen, okej. To można spowolnić, chyba, ale po prostu nie mogliśmy biegać. Bądź też z tego, co dobrze pamiętam, jak nie biegać. I to?
To po prostu nie mogliśmy zbierać już kolejnych itemów. I to była dupa, dupa blada. Dobra, ale musimy lecieć, znaczy niekoniecznie na posterunek, tylko na dzwonnicę mamy lecieć, a nie na posterunek. Gdzie ja żem wyznaczył tą trasę? Ja pierdzielę. Ej, moment, zaznaczyło mi się czy nie? Nie zaznaczyło mi się, teraz mam. Dobra, to jednak trochę poleciałem nie w tą stronę, co trzeba. Ale spoko, naszym Batmobilem to się tam przedrzemy bardzo szybko. Tu, pięknie, ścinamy po prostu jedź, uciekamy im. Nikt mnie nie złapie, hehe.
The following is an announcement from the Ministry of Public Affairs
Okej, mamy jakieś 600 metrów do celu. Prędkość pokonujemy błyskawicznie. O, mamy lamparda. Oj, oj, sorry.
Royal Army patrols are for your safety and the security of Kyrat.
Nie mogłem już wziąć z niego futro, skoro go ubiłem, ale tam olewka. Znajdę se później.
Be sure to give them the right of way at all times and avoid any sudden movements when approaching them.
Ej, drzewo, po co tu wyrosłeś? Fuck! Kolejne drzewo. No to tu, bokiem.
Any orders received from Royal Army patrols must be obeyed
Okej. Trochę na opak. Ej, bo ja chcę wziąć dzwonnicę, żebym wiedział, gdzie będę mógł wykonywać misję od Georgiego, to Y. To tam później się udamy. Tylko moment.
May Pagan's light shine upon you all.
Musimy polecieć na tą dzwonnicę i ją odbić. Okej, ona będzie się znajdować chyba po drugiej stronie tej góry. Jakoś się tam wrąbiemy. 300 metrów. O, już nam tutaj mówi, żebyśmy zawracali. No ale ja chcę znaleźć wjazd na tą górę. Czy nie mogę jej jakoś objechać? Kurde. A nie, czekajcie. Co mamy tu? Patrzcie, tu mamy jakiś taki dość ciekawy wjazd. Wydaje mi się, że powinno się tędy udać tutaj jakoś przypierdzielić. Dawaj! Okej, malina ładnie pociąga. A czy ja stąd tu jestem w stanie już wyjść? Wiecie co, spróbujemy? A ty zostań tu. Zaciągnąłeś ręczny, zaciągnął. Dobra. Fuck! Braknie parę metrów. Dobra. To tutaj tak nie wyjdziemy. I pewnie się skończy tak, że zaś wezmę samochód i zaś do niego wsiądę i zaś nim gdzieś pojadę. No i tak się też to skończy. Coś tak czułem. No dobra. Ej, Marian, biegnij do tego Batmobila. Dobra, patrzcie, jak pięknie zaparkowany stoi. O! Hej, polaj maszynę i ruszamy. Musimy tam dotrzeć. Tylko nie mam pojęcia jak jeszcze. Ej. Dobra. O, widzieliście? No popatrzcie. Jak znalazł. Czegoś takiego właśnie szukałem. <laughs> Teraz bez problemu możemy się udać już na górę. Okej, spinaj się. Po plączach. Dobra, i stąd mamy już całe 150 metrów do celu, więc dzwonnica swoją drogą powinna się nam to ukazać. Jest! I ona ukryta tutaj, za tymi drzewami. No kurwa, my to wysoko jesteśmy. Ach, kawka dobra. Tam są guźce. Dobra, guźce sobie olejemy. <clears throat> Chyba że tego tu dopadnę. Hehe, za krzoka. Chodź tu, guźcu! Jebać to incognito. Oh fuck. Nie zauważyli mnie? Nie. <laughs> W takim razie ninja z łuku was zdejmie. O.
Dobra, gdzie mamy tych przeciwników? Fuck! To teraz to już dupa. Albo i nie. Wiedzą czy nie? Nieważne. Fuck you. <laughs> Oberwał. Jeszcze raz. Ajdź. Chyba zginął. To dobrze. Wychyl się do tej wieży. Wychyl się, szczurze. Wiecie co? Co ja się z nim będę pierdzielić? Wy do mnie tak, to ja do was też tak. Okej, nieźle, mamy tam grubszy kaliber. Oh, fuck! Musimy się uleczyć. Okej, to teraz nie zrobiło się tak najciekawiej. Ale spoko. Muzyka robi klimacik. Jest dobrze. Swoją drogą to my nie jesteśmy w najlepszym tutaj położeniu. Możemy stąd tutaj zejść. Szkoda, że tego nie zauważyłem wcześniej. Wtedy od razu byśmy tutaj po cichu zeszli i ich wszystkich wymordowali. Tak to zrobimy trochę głośno. Ale co tam. Okej. <laughs> Nie spodziewacie się mnie z tej strony. Nie spodziewałeś się mnie tej szmato. Patrzcie, jaki wariat. Patrzcie, jaki odważny. Ale jednak mało inteligentny. Dobra. Ja chcę wejść do tego domku. Z której strony mogę? Czy ja w ogóle mogę tutaj wejść? Gdzie? Oż ty! No, idiota, idiota. Kurde, myślałem, że spadnie. Szkoda. To byłoby takie perfidne zakończenie tego idioty. Moment, coś tu mieliśmy. Plakacik, ale w sumie był całkiem ładny, ale... Okej. Propagandowy element poleciał w cholerę. Ej, ale co mi to daje, jak ja nie wiem dalej, jak tu mam wyjść? Przepraszam, czy ja jakoś się mogę tutaj dostać? Kurde. Ej, bo to się serio już nie robi takie za ciekawe. Musimy wyjść tam na górę. I nie mam za bardzo pomysłu jak tam wyjść. Aczkolwiek z tego co widzę, tam jest linka. I być może właśnie to po tej lince trzeba tam wejść. Dlatego użyjemy sobie kotwiczki i wepsniemy się na górę, czyli przyjdziemy tam, skąd <laughs> przyszliśmy. I prawdopodobnie stamtąd dopiero można zjechać po tej linie i przez to sobie zaktywujemy tam dzwonnicę. Zobaczcie. Widzicie tą linę?
Co jest? Fuck. To tak nie działa? Nie działa tak ta linka? A mogę przejść po niej? Zabawmy się w akrobatę. Fuck, nie mogę. Ej, nie, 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 nie. To jest niesprawiedliwe to. Cholera jasna. Już powinien móc tutaj wyjść bez problemu po tej trolejce. Kurde. Fucking shit. Nic nie mogę użyć za bardzo. Nic mi się nie wyświetla. Lewy, prawy. Nic! Nic, kuźwa, nic. No dobra, w takim razie nie mamy wyboru. Musimy tam zejść raz jeszcze. Ten kretyn za długo nie pożyje. Żeż mnie piesy. To ten pies tak nam tutaj przeszkodził. Fucking shit, tu zaraz pierdolnie bomba. Ha! Jak to przeżyję teraz, to jestem mistrzem świata. Jestem mistrzem świata. Jestem mistrzem świata. Okej, palec nastawiony. Amunicję jeszcze mamy. Ale nie specjalnie za dużo. Fuck you! Kurwa, przeżył. Proszę mnie. Kurde, jaki balans! Jak ja tego nie lubię, jak mi brakuje chociaż jednego jakiegoś naboju, żeby załatwić przeciwnika. Ja chcę się uleczyć, a tu dupa. Nic nie szkodzi. Hehe. Fuck. Kurde, to rzucanie nożami jest zajebiste. Nie! Nie mam noży. Dobra. Jego mamy zdjętego. Ten idiota też już nie żyje. Ale mniejsza z tym. Czy ktoś może mnie poinformować, jak ja tu mam wyjść? Kaj jajo tu mam wyjść? Żeby wejść na górę tej cholernej dzwonnicy. Ej, nie, to już jest jakaś kompletna masakra. No jakby te fundamenty były tutaj słabe, ale wątpię, żebym to miał w jakikolwiek sposób rozsadzić. Może jeżeli przeszukam ich tutaj, to coś znajdę. Na guma do rzucia, kurwa. Fajne znalezisko. Trochę hajsu. Swoją drogą. Ale to mi dalej nic nie mówi. Jak ja tu mam wyjść na górę?
To... Ja się pytam, kto ustawił drabinę w takim miejscu, żeby jej kompletnie nie było widać? No dobra, ze strony przeciwników to nawet na plus, ale dla nas to była tragedia. A z drugiej strony można było też się trochę pomyśleć. Dobra. Stąd teraz wspinamy się tu. I zaraz będziemy mogli podziwiać piękne widoczki Banapuru. Dokładnie tak, kochani. Dokładnie tak. Gdzie ja teraz mam iść? Tu sobie wyszedłem, tak, elegancko. I teraz, pytanie za 100 punktów. Mam skakać tam hopsa hopsa? Czy może mam gdzieś indziej zrobić hopsa hopsa? To hopsa hopsa masz zrobić ninja tu. Okej. Ej, moment, to była chyba skrzyneczka. Właśnie, a żarówka. A, zajebiście. Jakaś tam amunicja, nie, nieco golda. A goldy, goldy, goldy się przydadzą. O, trzeba będzie kupić za niedługo jakieś nowe bronie. Albo zupgrade'ować te. Dobra, chyba jesteśmy już na samej górze, a jak nie, to na końcówce. Tak, jesteśmy na końcówce. Dobra, a jak ja mam stąd tu, gdzie, co, jak tu wyjść? Tak po tej linie? To mi nie wygląda najrozsądniej. A w sumie z drugiej strony ja nie mam nic przeciwko. Jeżeli tylko główny bohater jest w stanie w taki sposób temu podołać, to why not? Dobra. Widocznie musiałem nie zauważyć przejścia tu. Gdzieś jakiegoś. Gdzieś coś, gdzieś jak coś. Ja wiem, ja mam skoczyć tu. Może tego się tam trzeba złapać, widzicie? Jakby to były takie odbicia rąk. No w sumie sam nie wiem. Trochę nie za ciekawa sytuacja. Bo jak tam skoczę i się nie uda, to zginę! Zginę, zginę! Tego chyba nie chcemy. Kij! Ej, lol, lol, lol. Nie! Aaaa! Widzieliście to? Tak jak myślałem, że zginiemy. No i pięknie. Okej, kochani. Witam was z powrotem. Dotarłem sobie tutaj pod wieżę, do której mieliśmy dotrzeć. I przyszła nam teraz pora załatwić tutaj tych pałków.
I gotta leave you in a pile of
O, patrzcie, jaki świr. Ten to miał pierdzielnięcie. Chory wariat. Chory człowiek. Ale może chory człowieku masz jakieś goldy. <laughs> Porcja heroiny. No tego się mogłem spodziewać po tym, jak po nas wyleciał. To jak najbardziej działa w dobrą stronę. Okej.
Pozbieraliśmy sobie tutaj golda, całkiem fajną ilość od tych ćpunów. A teraz wbijamy tutaj na sam szczyt. I stąd tutaj... O, nie, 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 nie! Wow, wow, wow. So close, so fucking close. Ale żyjemy. W ogóle to się tak ciemno tutaj coś robi, tak jakoś burzowo, coś pogrzmiewa mi tu. Okej. Dobra, jesteśmy praktycznie na samym szczycie już teraz. Jeszcze raz. A teraz gdzie ja mam iść? Okej. Znajdujemy się na samym szczycie. No, prawie na samym. Mamy jeszcze jedno piętro do pokonania. Tylko jak wyjść na to cholerne piętro? Czy ktoś mi oświeci? O, kotwiczka. Ej, moment. Ja chcę wrócić kotwiczkę. Tak jest! Okej, z kotwiczką się teraz powspinamy. Op, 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 op. Troszkę niżej. Troszkę niżej. Tędy. Czy ja mam się tak właśnie tutaj rozbujać? Dobra, kontrol skacze. Okej. Patrzcie, jakie mamy tutaj ładne schodki. Wstawaj, kurwa! <laughs> Szkoda, że ten dzwoń tak cię nie obraca i nie uderza. Dobra, ale rozpierdzielmy to urządzenie. No i jeśli wam i tak na nic nie przyda. A kolejna dzwonnica stoi wyzwolona. Teraz dzwonic nie mam za dużo wyzwolonych. Tam doskonale o tym wiecie. Ale sobie na spokojnie będziemy je odbijać, bo teraz główne questy będą się przechodzić też właśnie na tamte tereny, gdzie właśnie nie mieliśmy tych dzwonic podbijanych, więc siłą rzeczy musimy je po prostu sobie podbijać. A ja w ramach prywatnej rozgrywki też bardzo chętnie bym sobie tutaj pograł trochę i spędził czasu w Far Cry 4. Dobra. Okej, śmigamy teraz do misji Jordziego. My stąd teraz tutaj elegancko sobie użyjemy trolejki i sobie lecimy na drugą stronę, lecimy, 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 płyniemy, lecimy, płyniemy. Mamy też nowe umiejętności, no nieźle. Okej, weźmiemy sobie coś od słonia. Moment, moment, moment. Jeszcze tego nie chciałem. Większa siła, to może być ciekawe. Mikstura łowiecka z miłość gadżetów. Kornak? O cholera jasna! Jeździć na słoniu! Przytrzymaj, aby jeździć na słoniu, zamiast aby szarp... No nie, no to kochani, to chyba umiejętność, którą trzeba wziąć. Jazda na słoniu, no to będzie zajebiste, jeżeli tylko będę miał okazję to przetestować, to jak będę miał tylko jakkolwiek możliwość, właśnie pojeździć sobie na słoniu, to uwierzcie mi, że będę z niej korzystać, jak to jest tylko możliwe. Okej, śmigamy sobie do misji Jordziego. O! To widzę, sobie odpoczywacie.
Ale mną się nie przejmujcie, a nie ruszajcie we mną w pościg. No co za debile, no oczywiście już musieli we mnie strzelać. Taki miły naród tu jest. Okej, wow! Łop, auć, auć, auć. Jedziemy dalej. Okej, 200 metrów. Teraz tak. Jak ominąć tą cholerną górę? W prawo, w lewo. Chyba mi się nie pojebały kierunki. Nie, przecież nawet quest tutaj wyświetla się na mapce. Czyżby na pewno? Tu powinna być gdzieś droga w lewo. Czy ta droga w lewo znajduje się w tym... Tak, znajduje się w tym miejscu. Zaraz tutaj będzie. Wierzcie mi na słowo. Idziemy dalej. Jest! I od noga w lewo! Raz, dwa, trzy. I chciałem to jakoś bokiem fajnie wlecieć, ale nie wyszło. Dobra. Okej. 200 metrów do... O kurwa, co za drzewo. Patrzcie, jakie agresywne. Dobra. Zaraz będziemy. Powinienem się w sumie gdzieś przespać. Wiecie co, ja może wysiądę, bo tutaj takie tereny trochę nie nadające się do jazdy samochodem, czy kładem, czy czymkolwiek innym. Wydaje mi się, że tutaj wartałoby jednak przejść się na pieszo, żeby poczuć klimat tego miejsca. Troszkę odetchnąć, troszeczkę wczuć się w główną postać bohatera, kiedy to on właśnie przemierza gdzieś tutaj przez te góry i udaje się na misję Jordziego. Okej. Dom Gachelów! Gachelowie! Gachelowie tu mieszkają i odpoczywają. Gachelowie mają też czasem niezłą fazę, co widać po ich obrazkach, a my zobaczmy, co u Gachelów słychać. Yogi! Misiek Yogi!
To embowel.
Wait, what? Embowel like empower. But that's an archaic term. It still means disavow.
What, like flammable and inflammable?
<laughs> No nieźle, ziółko se palą.
Oh, shit.
Keep calm and smoke weed.
Om Nam Shiva, Om Nam Shiva, Om Nam Shiva.
<laughs>
Om Nam Shiva, Om Nam Shiva.
Welcome, my brother. You've come to a place of peace, where the demons of modern life cannot reach you. You are safe here.
Oh, our friend, Om Nam Shiva, Om Nam Shiva, he comes from afar, seeking answers.
Jaki zajebany, nie wierzę.
We can give him those answers.
For a nominal fee.
Right? Not it's free.
Tak, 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 za drobną opłatę jak wszyscy.
I'm sensing, we are sensing, you want to know who we are.
We are sensing.
Right, I'm Yogi and this is Reggie.
But you, stranger, you're
Yogi reci smażą lufę.
the son of a legend.
Tak, jestem synem legendy.
I see a world of danger and a mother with a blackened heart.
Hey, J. Gale! Welcome to Guru Ashram.
Tak, to ja jestem Ajay.
What are you doing here?
This is my parents' house. Why don't you guys get out?
Oh, what? Why does he want us to get out?
I don't know, ask him.
You ask him.
Hey, I'm right here.
Oh, he's right here. Good for him. He knows where he is.
Okay, welcome, come in.
Yeah, after all, tu casa, tu casa.
We'll clean up. We'll be out momentarily.
But first, let's have a little peace talk.
<laughs> Dawaj!
Hash out the details.
Dawaj, ziomek. Dawaj, palimy.
You're into this sort of thing, right?
Palimy bongosa. <laughs>
You know what? I think I'm okay. So what are you guys doing here anyway?
AJ, we represent the interests of a certain power broker.
Right, she'd like to press the flesh, as it were, a little meet and greet.
You being the meat.
Well, we tried the carrot.
Guess he wants a stick then.
Hey! What the fuck?
Ninja by się tak nie dał zajść. Jednak Ajay to jest Ajay, a nie ninja. Ale misja robi się ciekawa.
They do say cleaners don't do drugs.
Oni swoją drogą na takiej fazie to niezłą misję sobie zrobili. <laughs> Okej. Teraz cóż takiego spotka Ajaya? Będą w jakimś pierdlu? Nas gdzieś przetrzymywać? Czy po prostu wypuszczą? Na początku niezła faza. Dość Far Cry'owe to. Gdzie oni nas prowadzą?
People of Kyrat, who do you cheer for? The brave elephants? Or the fierce tigers?
Dzielnym kotom.
Or do you cheer for the terrorists? Son of the terrorist Mohan Ghale, fugitive of the Golden Path, killer of innocent men, women, and children of Kyrat.
Okej. Walka na arenie?
He abandoned his people to live in the decadence of America. But he returns in chains to face judgment. Your judgment, people of Kyrat. A.J. Gale!
To się dzieje na serio, czy my se śpimy? Last round.
Some people believe you can make a difference here, AJ. This is the moment of truth. Look to your feet when you hit the arena. There'll be a blade hidden in the sand. If you do not survive, there's no hope for you or I.
Chyba to się dzieje naprawdę.
Oh, AJ. Welcome to Shinat's Arena!
Te dwie panie coś bardzo nieprzyjemne.
Let the betting begin!
Dobra. I z kim ja mam kurwa tutaj walczyć? Runda pierwsza! Fight! Mam przeżyć na arenie? Gdzie? Fucking shit, ej, moment. Do cholery jasnej, ja nie mam broni! Nie mam kuźwa broni! Ciaj go! Okej, nieźle psy. Ej! Spierdzielaj! Spierdzielaj mi stąd! Głupi kundlu. Potnę wam mordę wszystkim. Aaaa, nie dam ci się! Fuck! Ale życia nam zabrakło. Dobra, powtórzymy to jeszcze raz. Wydaje mi się, że to będzie dość ciekawe, aczkolwiek nie wiem, czy nam się to uda zamknąć w jednym gameplayu, ponieważ troszkę czas mi się kończy na nagrywanie, więc jak coś, to będę musiał przerwać i po prostu zaczniemy sobie następnego gameplaya od tego momentu, w którym teraz sobie skończyliśmy. Próbujemy. A tych rund jednak trochę tutaj będzie. Chcąc nie chcąc. Okej. Ej, przecież kurwa, ja mogę przecież po nich... No! Tak to ja rozumiem. No też mnie zabij tego psa. Okej. Dobra, kochani, wiecie co? Bo mi się i tak szczerze pojawi, że czas kończy na nagrywanie. Więc niestety musimy sobie zakończyć w tym momencie. Aczkolwiek od tego fragmentu zobaczcie sobie następnego gameplaya, więc cóż. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie mieć na bieżąco rozwijać nowych materiałów, to popnijcie mi suba. Ja tymczasem żegnam się z wami. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!